Cześć. Chciałem wam o czym powiedzieć. O czymś ciekawym. Mianowicie, nie wiem, jeżeli jesteś nowym widzem, oglądasz ten filmik z jakiegoś powodu innego, to pracuję zawodowo jako, parę słów takiego wstępu. Pracuję zawodowo jako kierowca od lat 6 i chciałem pogadać o bólu kręgosłupa związanym z wykonywaniem tej roboty, co nie? Przez lata nie miałem żadnych dolegliwości związanymi z pracą i z plecami. Nic mi się nie działo. Fakt faktem jest, że zawsze byłem zainteresowany zdrowym trybem życia, czy dietą i od lat byłem na diecie wegetariańskiej, wegańskiej, diecie surowej, diecie owocowej nawet. Pościłem przez kilkanaście dni. Jakoś zawsze byłem zainteresowany optymalizacją mojego stylu życia po to, aby podnosić jakość mojego życia, co nie? Tak to można powiedzieć. Aczkolwiek i pomimo tego wszystkiego, jakieś pół roku temu, powiedzmy w grudniu 2018, zacząłem odczuwać bóle w dolnym odcinku kręgosłupa. To nie było jakieś drastyczne bóle, bo mam wielu kolegów w moim wieku, którzy są w kiepskim stanie, jeżeli chodzi właśnie o zdrowie kręgów. To ja nigdy nie miałem takiej dolegliwości, nie wiem skąd się brało, aczkolwiek nie wiem skąd się to wzięło do końca. Częściowo może to, że staram się być aktywny, częściowo to, że staram się prowadzić zdrowy tryb życia, ale fakt faktem jest taki, że od lat wykonuję zawód, który w głównej mierze polega na siedzeniu za kółkiem, więc to nie są to zdrowe okoliczności, na pewno to nie wspomaga. Nie pomaga tej sprawie, prawda? I od jakiegoś grudnia, od jakiegoś pół roku temu zacząłem wyraźniej odczuwać dolegliwości w dolnej części kręgosłupa i przypadkowo mniej więcej nałożyło się to na ten okres, gdy zacząłem wprowadzać nabiał z powrotem do swojej diety po wielu, wielu latach unikania produktów zwierzęcych oraz nabiału. Potem gdzieś tak w styczniu poleciałem do Polski, właściwie na wakacje. Przez 3 miesiące przebywałem w Polsce, nie pracując zawodowo, aczkolwiek jeżdżąc trochę samochodem po Polsce. Ale zdecydowanie nie był to taki wysiłek, taki poziom niezdrowego siedzenia za kółkiem jak w Ameryce mam na co dzień, prawda? Jeździłem o znacznie mniej w porównaniu do tego, do czego jestem przyzwyczajony i w sumie summa summarum były to wakacje. Stopniowo przebywając w Polsce zacząłem wprowadzać produkty mięsne i jadłem coraz więcej tego mięsa, aczkolwiek na pewno to nie było konsumpcja mięsa na takim samym poziomie, do jakiego przyzwyczajony jest zwykły zjadacz chleba w Polsce. Oprócz tego jadłem troszkę nabiału, jadłem wszystkie inne takie rzeczy, które je normalny człowiek. Warzywa, owoce, jakieś ziemniaki, węglowodany, chleb. Oprócz tego mięsa. I podczas tego pobytu w Polsce moje dolegliwości kręgosłupa zawsze nic się nie zmieniało na lepsze. Może nie pogorszało się na jeszcze bardziej, ale cały czas jakoś ten kręgosłup trochę tam na dole mnie badrował. Jak się gwałtownie przewróciłem w bok, zwłaszcza mi dokuczało, przekręciłem albo jakieś takie... To nie przeszkadzało mi w normalnym funkcjonowaniu, w jeżdżeniu samochodem, albo w ćwiczeniu, albo w wspinaczce. Tego typu czynnościach to nie były aż tak zaawansowane dolegliwości, aczkolwiek było wyraźnie odczuwałem, że jest zmiana po latach jeżdżenia. Coś zaczęło się dziać niezbyt dobrego tam na dole. Około 2 tygodnie temu miałem po powrocie, więc skończyły się wakacje, wróciłem do domu z Polski. Zacząłem jeździć normalnie i jakby te bóle cały czas coś tam było w dole, coś mi dokuczało. Jakieś 2 tygodnie temu miałem sytuację taką w pracy, 1,5 tygodnia temu, że musiałem coś ciężkiego podnieść. Paleciaka wkładałem na przyczepę, generalnie rzecz biorąc, z poziomu ziemi. Są dwa rodzaje paleciaków generalnie, tutaj jest lżejszy i cięższy. Ja akurat wkładałem ten cięższy, taki większy, szerszy, bardziej masywny. Musiałem go włożyć na przyczepę i naciągałem się, trochę mi to zajęło, nakombinowałem się i włożyłem go wreszcie na tę przyczepę, ale coś mi się stało podczas tego procesu z plecami. I przez 2 czy 3 dni po tym wydarzeniu miałem bardzo duży ból pleców. To nie był... Cały czas pracowałem w tym okresie, bo to się wydarzyło w trasie, a poza tym ja nie chciałem się zatrzymywać. Nie chciałem brać wolnego, ale to był duży ból, który mi doskwierał po tym wydarzeniu przez kolejne kilka dni. I to jakby mnie... To był taki ból, że mogłem siedzieć w normalnej pozycji, tak jak siedzę teraz, ale każdy jakiś większe wychylenie od osi prostej czy sprawiało mi duży ból. Wstawałem z tego fotela i kładłem się na łóżko jak jakiś stary dziadek. Wysiadanie stroka bolesne. Każda inna czynność, aktywność taka normalna po prostu była dla mnie bolesna. I to jakby dodatkowo mniej więcej od powrotu do Stanów, a więc powiedzmy jakiegoś 1,5 miesiąca zacząłem więcej konsumować tego mięsa, aczkolwiek zawsze konsumowałem nabiał oraz węglowodany z tym mięsem.
I to wydarzenie związane z podnoszeniem tego paleciaka i ten ból w kręgosłupie zmotywowało mnie do tego, żeby jeść tylko i wyłącznie mięso z jakąś tam ilością nabiału, żeby całkowicie odciąć warzywa, owoce i węglowodany, chleby. I zauważyłem coś niesamowitego, mianowicie przydarzyło się. W związku z tym zniknął praktycznie mi ból pleców, pomimo tego, że nie poszedłem do żadnego lekarza, pomimo tego, że cały czas pracowałem, no może nawet więcej niż normalnie pracuję, odkąd wróciłem ze Stanów. I pomimo tego, że nie poszedłem na żadną rekonwalescencję, nie robiłem żadnych ćwiczeń, zrobiłem tylko jedną zasadniczą zmianę, mianowicie odciąłem węglowodany. Skupiłem się tylko i wyłącznie na mięsie, na takim mięsie, na którym miałem ochotę, jadłem przeważnie raz dziennie lub dwa razy dziennie, stejki głównie, nabiału i jajka bardzo mi smakowały, surowe nawet, mleko, czasem miałem olbrzymią ochotę na mleko, więc piłem je i nie jadłem. Mój normalny posiłek to wyglądał po prostu kawał stejka, powiedzmy funt stejka, półtorej funta stejka z jakimś tłuszczem, z masłem przeważnie. Czasem jakieś jajka i to był typowy posiłek, po prostu samo mięso z nabiałem. I zauważyłem bardzo radykalną i bardzo szybką poprawę. Już pierwszego dnia, jedząc w ten sposób, po mojej kontuzji, tak to nazwę, zauważyłem, bardzo mnie wszystko bolało, ale następnego dnia, jak się obudziłem, zauważyłem, że jest progres, jest poprawa. Kolejnego dnia dalej wszystko mnie bolało, ale znowu jak się obudziłem następnego poranka, jest kolejna poprawa, jest coraz lepiej. I zauważyłem progres. Więc to mnie motywowało dalej, żeby trzymać w ten sposób, że coś, co robię, cokolwiek to jest, nie wiem co to jest, ale mi pomaga bardzo. I 2 tygodnie później po tym wydarzeniu moje plecy całkowicie się same uzdrowiły. Jest milion razy lepiej niż było 6 miesięcy temu. Czuję się, że przeszedłem jakąś taką rekonwalescencję w przeciągu półtorej tygodnia czy 2 tygodni, pomimo tego, że nie przechodziłem żadnej rekonwalescencji, tylko pracuję normalnie tak jak każdy inny człowiek. Ćwiczę regularnie, fizycznie z ciężarkami, biegam, skaczę, skakanka. Staram się być cały czas aktywny i starałem się być, za wyjątkiem tych parę pierwszych dni, kiedy naprawdę nie mogłem nic zrobić, to starałem się być, jakoś tam rozciągać się przynajmniej, żeby coś robić, nie być statyczny całkowicie. Ale nie miałem żadnych specyficznych ćwiczeń od chiropraktora na jakieś plecy albo żadnych rutyn, nic, nic, nic w tym stylu.
I ból pleców po prostu całkowicie mi niemalże w 99,9% zniknął. Czasem jak naprawdę przyjmę jakąś taką dziwaczną pozycję, coś delikatnego czuję z prawej strony, w tym, to jest chyba odcinek lędźwiowy, w tym dolnym odcinku kręgosłupa, czyli te bóle, które zaczęły się około pół roku temu. W moim wieku wielu moich rówieśników ma już problemy z kręgosłupem i to bardzo często, czasami bardzo zaawansowane, od lat, chroniczne problemy. U mnie to zjawisko zaczęło się około pół roku temu kształtować, ale tak jak mówię, nie wiem do końca skąd to się wzięło, na czym to polega, ale w przeciągu paru tygodni zauważyłem bardzo drastyczną poprawę, jeżeli chodzi o ból kręgosłupa i w związku z tym zastanawiam się, chciałem to tak jakby powiedzieć, co nie? Ponieważ część ludzi na pewno, co mnie ogląda na YouTubie, to są kierowcy zawodowi i zastanawiam się, czy wy macie podobne doświadczenia z tym związane, czy jakoś udało wam się poradzić na przykład z bólem pleców, czy nie? Może ktoś ma podobną historię tak jak ja? W każdym bądź razie jestem zainteresowany tą dietą karniwora, powiedzmy, czyli konsumpcją zasadniczo tylko i wyłącznie mięsa z jakąś ograniczoną ilością nabiału. Widzę duże zmiana kompozycji ciała. Widzę pozytywne zmiany, ale są też negatywne zmiany. Nie chcę w ogóle na ten temat jeszcze się specjalnie wypowiadać, bo bawię się tym dopiero od niedawna, ale jedno na pewno mogę powiedzieć z całą stanowczością, że zauważyłem olbrzymią poprawę, jeżeli chodzi o zanik bólu kręgosłupa i musi to mieć jakiś związek z odcięciem węglowodanów, zgaduję, i konsumpcją dużej ilości mięsa, aż do sytości. Jem tyle, ile mam ochoty i that's it. Także to jest taka ciekawostka na dzisiaj. Chciałem to powiedzieć. Jak masz ochotę i coś ciekawego na ten temat do powiedzenia, napisz proszę komentarz pod spodem. Bo to są takie rzeczy, które wcześniej czy później prawdopodobnie każdy, kto jeździ zawodowo, przez jakiś okres czasu dłuższy będzie miał do czynienia, co nie? Dobra. No to tyle. Na razie, bye.